Cześć wszystkim, tutaj Luneeen. Witam Was w kolejnym odcinku mytimeatportia. Patrzcie, mamy tutaj skrapsika. Chyba udało nam się go w pewien sposób zaadoptować. Bardzo fajnie. Będę musiała mu kupić jakąś budę czy coś. Więc fajnie, fajnie, naprawdę bardzo fajnie. Ja nie sądziłam, że można mieć dwa zwierzątka na raz. Co mnie bardzo cieszy. Mały zwierzyniec mi się zrobił. Fajnie. <laughs> Oczywiście Pinki też jest. I śpi. Odwrócona czterema literkami do nas. <laughs>
Hey, let's go give the gift now.
O!
She must be in the school.
O tej porze? 7 rano? Toby? Mech. No dobra, chodźmy. Pogryzę go. Pogryzę tego Tobiego zaraz.
Hi. Do you go on adventure? Goodbye.
Okej, szkoła otwarta, mogę wchodzić.
Hello, guys. What's this?
Miss Lucy? This is for...
This is a gift Toby got for you, Lucy.
Really? This is for me? Toby, thank you so much.
You don't have to thank me. It was me who made you sick.
Oh, I know it was an accident, Toby. Thank you for worrying about me. I'm really so happy to see what a good student you've become.
O.
Hey, I've been teaching my students about the history of Portia.
I'm gonna have. I used to play with dolls, but I'm all grown up now.
Yes. <laughs> Nadal są zadania powiązane z dojo. Mamy tutaj na przykład arm stretchery, practice swordy i metal storage. Dwa metal storage, więc biorę najpierw arm stretcher. I teraz mogę wziąć jakieś zadanie od Russo, od Sanwy chyba? Nie, od Wuwy. Aluminium plates, wicker basket i leather belt. 1600, 1100, 1200. No niech jest Russo. Sprawdzę też, czy ktoś ma dzisiaj urodziny. Nikt. Ale niedługo są urodziny od Arlo.
Hey! It's the season of sadness.
Sprawdźmy, na jakim etapie jesteśmy ze zrobieniem samolociku.
Brakuje jednego carbon fibru. Okej. Jeden. Okej, ja sobie skoczę troszkę po ten carbon fiber, bo jednak go potrzebuję. Ale zanim to zrobię, jeszcze przywitam się z Akiem.
Hello, Mr. Django showed me a... Bye.
I skoczę sobie poddawać zadania. Russo. Tu zagadam z Spidey's.
Hey, I got some flowers from Goodbye.
I oczywiście z Norą.
Hey! It's great to see relics being. Bye!
Excellent work. Here's your payment.
Antonowi oddaję alarm stretchery. Bo już raczej nie mogę wziąć kolejnego, prawda? Co? Mogę. 4 practice swordy muszę zrobić. Aż normalnie za nie mówiłam. O, Presnet.
Hi. The Commerce Guild is always... Goodbye.
O, a kto to taki? Oaks!
Thank you! It finally feels like I'm contributing with something to the town.
Super.
I've always been good at making llamas. I'm just happy I found out people like them enough to buy them. Hi! Oh, sorry. This is how bears show respect. You smell very good.
A dziękuję.
See ya!
See ya. Idę oddać teraz practice swordy. Co tam było jeszcze? 2 metal storage. Chyba 2 metal storage, jeśli się nie mylę. Spróbuję od razu skrafcić. Mam gdzieś. Gdzieś mi leżą. O! Wezmę wszystkie 4 dla pewności. I teraz mogę pędzić. Oddać zadanie jedno i drugie. Licząc oczywiście na to, że będę umiała wziąć kolejne zadanie.
Excellent work. Here's your payment. Excellent work. Here's your payment.
Thank you. Oczywiście nic więcej nie mogę wziąć, prawda? Szkoda. Wow. Achievement. Co to jest?
Ruin Text Claymore? Mój ma więcej ataku, ale... Damn. Defense dodaje. I ma critical damage. Znaczy, to jest atak. O nie, to nie to. <laughs> To jest critical chance 100%. No, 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 no. A co my tu mamy w ogóle? Sprawdzę jedną planszę. Z ciekawości. Jest mniejszy atak. Ale zobaczymy. O kurczę. O kurczę, o kurczę, o kurczę, o kurczę. Zdecydowanie ten jest lepszy. Ja tu chyba zaraz padnę. Ostro. To było troszkę ponad moje siły. Zdecydowanie sobie zafundować coś, co mi dodaje więcej defensa. Jakieś ubrania czy coś? Man of Steel? Czemu teraz dostałam kolejnego achievement? To jest dziwne. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale wychodzę stąd. Ja sobie tutaj kliknę od razu, żeby mi się krawcił ten cały Dragonfly. Wszystko nareszcie mamy. Więc niech mi się ładnie tutaj robi. A ja sobie znajdę jakąś rzecz, którą mogłabym podarować Sam. A dlaczego? Już wam mówię. Ponieważ nasza Sam ma jedno z takie zadanie ciekawe. Waste pack, nie small satchel. Mech. No cóż, w każdym razie ona ma taką możliwość dania nam zadania, dzięki któremu możemy znaleźć jakieś skrzynki, w których są bardzo fajne ubranka. Skąd o tym wiem? O tym wiem z tego, że kiedyś niechcący obejrzałam to na jakimś filmiku. No niestety, ale tak się stało. No i Tutaj mamy Sam, więc od razu jej prezent dam.
Hi. How thoughtful of you. I really like it. There was a chill in the morning.
No i mamy kolejny dzień. Dostałam list. Pierw musiałam wysłuchać, co Ok ma mi do powiedzenia. Więc tak, dostałam list od Penny. O, Penny ukończyła piosenkę, jest nam bardzo wdzięczna za pomoc. I chce, żebyśmy ją usłyszeli nad Duck Pond, czyli stawkiem, gdzie kaczuszki się paplają. <laughs> Nie wiem. Od Gale'a też dostałam wiadomość. O, jutro na Central Plazie będzie pierwsza lekcja w nowym dojo od Django, więc trzeba się tam wybrać. I dostałam też prezent od Merlin sprężynki. Fajnie, Jinx. Oto i nasz samolot. Mamy go już ze sobą, ale myślę, że najpierw pójdę tutaj, żeby odebrać, odsłuchać piosenkę. Będę musiała tutaj co nieco posiać, ale wpierw skoczę do gildii, by wziąć nowe zadanie. Dziś mamy Pauliego albo Lee. Lee chce balonik, a Wooden Pillars chce Pauli. I 39 punktów. Kurczę, ale chyba wolę Pauliego. Więc tak zróbmy.
Hi. Look, if I get prettier by...
No to i jestem. Tylko powiem... No nie, nie. Powiem Lamie, żeby sobie poczekała.
You came! I've already practiced a bunch. All right, all right. Here we go. I call it the Wanderer's Dream.
The stars are so far above, recounting their tales to me. The waves are crashing ashore, sapping my sorrows away.
Well, what do you think?
Świetnie.
Really? <laughs> Well, for my first piece of work, I'm pretty happy with it. I'm almost done with the lyrics as well. I bet there will be a lot of people watching when I perform in Walnut Grove. <sighs> Just thinking about it makes me nervous. Maybe before I head over there, I should do a concert here to smooth over my nerves.
Mhm, jasne.
That's a good idea.
Right. Then, can I ask you a favor? Pretty please? Can you make and install a stage for me? Since it's my first performance, I want it to be at least a little professional. I even asked Gus to design me a stage diagram.
O kurczę. No to widzicie, dostałam kolejne zadanko.
Wow, the weather is so...
I chętnie pomogę oczywiście, jak najbardziej. Jeden minus tego występu małego. Ona grała na gitarze, ja tej gitary w ogóle nie słyszałam. Nie wiem, może na nagraniu będzie coś więcej słychać,
Hello. Do you want my signature?
ale
Goodbye.
ja szczerze mówiąc nie słyszałam dosłownie nic.
Hey! It's been so busy recently. See you!
Tylko jak śpiewała sobie, a śpiewała bardzo ładnie, więc spoko. Okej, a wooden pillar, 3 sztuki. Już się robi. Robią się bardzo szybko, więc jeszcze sobie kliknę, żeby mi się robiła, jeżeli dam radę oczywiście, waste pack. Ostatni. Kliknę sobie też quality leather, chociaż nie wiem, czy już się czasem nie krawcą. Nie, nie krawcą się. Więc quality leather poproszę 4 sztuki, a fur też muszę zrobić. Z worn furu się robi. To musiała pójść po prostu potłuc sobie coś. Albo złożyć zamówienie. No, myślę, że złożyć zamówienie chyba lepiej będzie. Ale chwila, chwila. Muszę się pozbyć rzeczy. A co tutaj na dole się dzieje? A, mam do oddania co nieco. Więc od razu tutaj podskoczę. Komu Poliemu?
Hi.
Hi. Bardzo. Jeszcze sobie
Man should be as strong as
zaczatujemy sobie jeszcze.
Hey!
Hej, dam ci prezent.
How thoughtful of you. You have to be stronger to protect.
No reszta uciekła. <laughs> Muszę zrobić tą całą stage.
See you!
Muszę zrobić scenę. Muszę zrobić. A co tu się dzieje? To jest ten dojo całe? Co tu będzie? Miejsce do treningu, ale fajnie.
Hey, got a letter from my master in Seaside.
Serio, nieźle to wygląda.
Bye.
Stage. Miałam sprawdzić, jak się robi scenę. Ja zgaduję, że może być gdzieś tutaj. Jeżeli jej się w ogóle nauczyłam. Mamy ją. Bronze pipe, carbon steel bary, wooden planki. Jeju, 102 sztuki. I waterproof cloth. Build. Nie ten przycisk. Okej, skoro tu mi się robi, to ja sobie skoczę teraz podrzucić samolocik. Ale jeszcze zagadam z Akiem.
Hi. I had a dream where I was back on my space station, and Lara was See you.
Hi. Mogę teraz oddać Presleyowi zadanie.
What can I say? This is top grade. You've really become an excellent builder. Not yet. Why don't we go take a look?
Okej.
Right now?
Sure, why not? He's taking a lot longer than expected. I wonder what he's up to. He's working at Higgins' workshop. Let's go there and check it out.
Sprawdźmy to.
Hey, what a surprise! Come in, come in.
Pierwszy raz tutaj jestem.
This is my house, you know.
Builder is done with her airplane.
Nie, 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 nie.
We were wondering how you're doing, Maurice.
How was it?
The plane? It was close to perfect.
That's my kid. <laughs> You hear that, Higgins?
I'll <laughs> pretend I didn't.
Why are you still working on yours? I would think you'd be done sooner.
Oh, he just didn't want to move his toy out of the way for stupid reasons. You're delaying my schedule, you know. I'll start charging you for it.
Lol.
Okay. I'm actually done as well, but I wanted to give this to my daughter when she's done with her plane. Check this out.
Świnkowóz. Co to jest w ogóle?
Oh, interesting. Then you're forfeiting the bout?
Yeah. You know, I started out thinking if I can't be anything else, I can be the fire that can make her into a better builder. But halfway through it, I turned into something <laughs> else. I wanted to build something for my kid. <laughs> Here, let me show you.
I call it the Robo-Pig Rider.
Robo-Pig Rider.
I got a lot of help with it from Merlin, Petra, and even Higgins. But what do you think? It's my best creation yet. Don't be so impressed.
Awesome?
Why don't you give it a try? It's yours.
Lol, jak?
Come back and tell me what you think after you try it.
Okej. Oh my god. Refuel. Refuel. Czym to mam refuelować? Aha, dobra. Power Stone lub Condensed Power Stone. To muszę lecieć po to oczywiście. Okej, refuel. Niech jest 13. 2 dni, 12 godzin? Tylko? Uuu. Right. O kurczę. Ja umiem latać! Oh my god, ale dobre, ale fajne, ale świetne. <laughs> Nie chcę brzydko mówić, ale czemu opadam? A, już wiem, dlaczego opadam. Gdzie przyspieszyć? Nie wiem, czy przyspieszam, ale powiem szczerze, spoko loko, co nie?
What do you think?
It's great! It's great, but it doesn't mean I will forgive you. Dobra.
I'm so glad you like it. I'm really happy. You know, seeing you all grown up, being a top builder and everything has made my trip so worth it.
Fajnie.
I'm really proud of you.
I co, teraz sobie odejdziesz znowu?
I bet your ma is too. What the heck? I'm getting all sentimental. Come on, Prez. Let's go grab a drink to celebrate.
Celebrate what?
A wonderful life. <laughs>
Dla mnie to troszkę słabe zagranie, co nie? Umiem powiedzieć mojemu czemuś, żeby sobie poleciało samo do domu? Nie. Ja muszę... Scena jest gotowa, więc myślę, że mogłabym ją nawet podrzucić od razu, żeby nie marnować czasu i żeby ogólnie było fajnie.
O, Django. Będzie trenować dzieciaki? <laughs> Pewnie tak. Dobra, to mój świnkolocie. Czas zamontować scenę. Scena jest gotowa, zamontowana i mogę iść poinformować o tym naszą koleżankę. A jeszcze sobie zagadam tutaj, z Lucy.
Hi. Polly is the See you.
Kto jest? Gdzie jest? Tam na górze jest. Mogę tam dolecieć moją roboświnką.
Wow, you installed it already? Thank you so much. I'll be going around town to personally inform all the residents of my performance. When I'm ready, I'll write you to let you know as well.
Okej. Czyli liczę na to, że koncert będzie może nie dzisiaj. Dobra, już stąd idę. W dół, w dół. Och, ostro. Świnkolot jest zabójczy. Nie umie rozmawiać z ludźmi.
Hey!
Jadąc świnkolotem.
My sweet Ginger is waiting for me to have dinner.
Okej.
Goodbye!
Goodbye. Umie kogoś zabrać ze sobą? Chyba tak. Fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Czyli co, znowu zostałam bez zadań, bez misji. Puściusieńko. Jestem ciekawa, czy jutro będzie jakieś nowe zadanie.
Time flies. It's fall already. The last day of fall is the examination of the Miracle Flying Pigs. As that day gets near, I'm getting more nervous. I need to pull through this.
Dasz radę. Dam ci zupkę.
Oh, thank you so much. I really
Ale jeszcze jedną. Arlon. Randka. Jutro. Razem. Niech jest 14. To będzie taka godzina akuratna. Ciekawe, czy są jeszcze miejsca, gdzie są skrzynki, a ja ich nie odkryłam. Na pewno tak. Ale stąd nic nie widzę. <laughs> Może gdzieś tam są, albo tam ukryte. A, w sumie to teraz mogą być wszędzie, jak ja umiem tak latać. Ojeju, tam bym chciała się dostać. Ciekawe, czy bym potrafiła się tam dostać. Jeden odcinek sobie chyba poświęcę na takie poszukiwania większe. A tymczasem będę się zbierać i pójdę spać.
See, Clara? We didn't have to worry one bit. I'll see you later, my kid.
No cóż, wiedziałam, że odejdzie. Skończyłam. Skończyłam My Time at Portia. Słabo. Powiem tak, spoko, ale słabo, że ojciec odszedł. Oczywiście jeszcze dogram parę odcinków, na pewno o powiększeniu domu, o ślubie, może o dzieciach też, może jakichś jeszcze dodatkowych, fajniejszych rzeczach, ale to już raczej będą jakieś ekskluzywy, jakieś dodatkowe odcineczki. Było miło, bardzo lubiłam w to grać. Sprawiła mi bardzo dużo przyjemności ta gra. No, choć było dużo też niedociągnięć. Tutaj mamy różnego rodzaju podsumowania, ile zadań zrobiłam, ile drzew wycięłam, data disków, ile oddałam w różne punkty. No, zakończenie wygląda całkiem ładnie. Znaczy tutaj ten filmik taki końcowy, to mi się podoba. Te zdjęcia, które są i tak dalej. No, to szczerze mówiąc było zaskoczenie dla mnie. Takie nagłe, że koniec, do widzenia. 2460 godzin exploring ruiny. Ruiny tak długo przeglądałam, sprawdzałam, przeszukiwałam. Ładnie. Dalej mamy przedstawione nasze inne osiągnięcia, naszych przyjaciół i tak dalej. Powiem szczerze, było fajnie. Dziękuję Wam bardzo za tą wspólną przygodę i zapraszam na ewentualne kolejne odcinki o My Time at Portia, które czasem się pewnie pojawią.